Czy ubezpieczyciel ma prawo nie wypłacić odszkodowania, jeśli spali Ci się dom? Jak podaje Komenda Główna Państwowej Straży Pożarnej, tylko w 2023 roku płonęło aż 29 735 obiektów mieszkalnych. W takich sytuacjach nierzadko tracimy cały majątek oraz zostajemy z kredytem hipotecznym na wiele lat. Opłakując straty, idziemy na spotkanie z ubezpieczycielem, gdzie otrzymujemy decyzję odmowną w sprawie naszego ubezpieczenia, ponieważ bezpośrednią przyczyną pożaru był niedrożny komin, a my nie posiadamy aktualnego przeglądu kominiarskiego, który kosztuje 150 zł. Obowiązek nakłada na nas artykuł 62 punkt 1 ustawy o prawie budowlanym, która określa, iż kontrola ta powinna odbywać się co najmniej raz w roku. Między innymi dla budynków ogrzewanych paliwem stałym, takim jak węgiel. Pamiętaj, że ubezpieczalnie opierają się na przepisach, więc dopełnij swoich obowiązków i śpij bezpiecznie. Czytał Bartosz Pufal.